Chcesz lepiej zorganizować swoich klientów i zwiększyć sprzedaż, nie wydając pieniędzy na oprogramowanie? Dziś przedstawiam najlepsze darmowe systemy C R M. Od prostych narzędzi do zarządzania kontaktami i szansami sprzedażowymi, po bardziej rozbudowane platformy z automatyzacją. Zostań do końca i przekonaj się sam. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer jeden. HubSpot. HubSpot stał się jednym z najbardziej kompletnych darmowych C R M-ów na rynku, idealnym dla małych i średnich firm, które chcą scentralizować relacje z klientami bez dużych inwestycji początkowych. Pomaga to zespołom sprzedaży lepiej priorytetyzować szanse, a także poprawia obsługę klienta dzięki temu, że wszystkie informacje znajdują się w jednym miejscu. Dużym atutem jest fakt, że HubSpot nie ogranicza się tylko do C R M-u kontaktów, ale zawiera również narzędzia do automatyzacji marketingu cyfrowego, takie jak zarządzanie kampaniami e-mailowymi, planowanie postów w mediach społecznościowych czy śledzenie wizyt na stronie internetowej. Wszystko to sprawia, że firmy mogą skuteczniej pielęgnować lidy i zamieniać je w klientów bez potrzeby korzystania z wielu odrębnych platform. HubSpot stał się jednym z najbardziej kompletnych darmowych C R M-ów na rynku, idealnym dla małych i średnich firm, które chcą scentralizować relacje z klientami bez dużych inwestycji początkowych. Pomaga to zespołom sprzedaży lepiej priorytetyzować szanse, a także poprawia obsługę klienta dzięki temu, że wszystkie informacje znajdują się w jednym miejscu. Dużym atutem jest fakt, że HubSpot nie ogranicza się tylko do C R M-u kontaktów, takie jak zarządzanie kampaniami e-mailowymi, planowanie postów w mediach społecznościowych. Numer dwa. Zoho. Zoho C R M to jedno z najbardziej wszechstronnych darmowych narzędzi C R M, ponieważ sprawdza się zarówno w małych i średnich firmach, jak i w dużych korporacjach. Jego główną ideą jest centralizacja wszystkich informacji o klientach w jednym systemie, co umożliwia organizacjom zarządzanie kontaktami, automatyzację zadań i lepszą koordynację między sprzedażą, marketingiem a obsługą klienta. Największą siłą Zoho C R M jest szeroka gama funkcji dostępnych nawet w darmowej wersji. To ogromny atut dla firm, które dopiero zaczynają swoją cyfrową transformację. Zoho C R M pozwala rejestrować potencjalnych klientów, przypisywać im odpowiedzialne osoby, planować przypomnienia o działaniach follow-up, obsługiwać e-maile bezpośrednio z poziomu platformy oraz analizować postępy w procesie sprzedaży. Jego główną ideą jest centralizacja wszystkich informacji o klientach w jednym systemie, co umożliwia organizacjom zarządzanie kontaktami, automatyzację zadań i lepszą koordynację między sprzedażą, marketingiem a obsługą klienta. Największą siłą Zoho C R M jest szeroka gama funkcji dostępnych nawet w darmowej wersji. To ogromny atut dla firm, które dopiero zaczynają swoją cyfrową transformację.
Zoho C R M pozwala rejestrować potencjalnych klientów, przypisywać im odpowiedzialne osoby, planować przypomnienia o działaniach follow-up, obsługiwać e-maile bezpośrednio z poziomu platformy oraz analizować postępy w procesie sprzedaży. Numer trzy. Capsule. Capsule C R M to ciekawa propozycja wśród darmowych i prostych w obsłudze systemów C R M, szczególnie dla małych firm i przedsiębiorców, którzy chcą prostoty bez rezygnowania z kluczowych funkcji. W przeciwieństwie do bardziej rozbudowanych systemów Capsule stawia na przejrzysty i minimalistyczny interfejs, co ułatwia naukę obsługi i pozwala zespołom szybko rozpocząć pracę. Największą zaletą jest zarządzanie kontaktami i sprzedażą. Platforma centralizuje wszystkie informacje o klientach, prospektach i szansach sprzedażowych w jednym miejscu, dzięki czemu unika się rozproszenia danych w arkuszach kalkulacyjnych czy wiadomościach e-mail. Każdy kontakt może zawierać notatki, historię interakcji, zadania do wykonania i powiązane pliki, co sprawia, że śledzenie relacji biznesowych jest znacznie prostsze. Największym ograniczeniem jest to, że wraz z rozwojem firmy darmowa wersja szybko staje się niewystarczająca. Capsule Capsule C R M to ciekawa propozycja wśród darmowych i prostych w obsłudze systemów C R M, szczególnie dla małych firm i przedsiębiorców, którzy chcą prostoty bez rezygnowania z kluczowych funkcji. W przeciwieństwie do bardziej rozbudowanych systemów Capsule stawia na przejrzysty i minimalistyczny interfejs, co ułatwia naukę obsługi i pozwala zespołom szybko rozpocząć pracę. Największą zaletą jest zarządzanie kontaktami i sprzedażą. Platforma centralizuje wszystkie informacje o klientach, prospektach. Numer cztery. LARK. LARK C R M to innowacyjne podejście do zarządzania klientami, ponieważ nie powstał jako samodzielny C R M, ale jako część LARK, kompleksowej platformy do współpracy łączącej komunikatory, wideokonferencje, zarządzanie projektami i narzędzia zwiększające produktywność w jednym ekosystemie. Zamiast zmuszać zespoły do korzystania z wielu oddzielnych aplikacji, LARK C R M stawia na integrację komunikacji i danych o klientach, co sprawia, że praca staje się bardziej płynna. Kolejnym filarem jest automatyzacja z pomocą sztucznej inteligencji. Powtarzalne zadania, takie jak przypisywanie leadów, planowanie przypomnień czy generowanie raportów, można skonfigurować automatycznie. Oszczędza to czas i gwarantuje, że zespoły nie tracą ważnych okazji sprzedażowych z powodu braku follow-upu. Ale jako część LARK, kompleksowej platformy do współpracy łączącej komunikatory, wideokonferencje, zarządzanie projektami i narzędzia zwiększające produktywność w jednym ekosystemie. Zamiast zmuszać zespoły do korzystania z wielu oddzielnych aplikacji, LARK C R M stawia na integrację komunikacji i danych o klientach, co sprawia, że praca staje się bardziej płynna. Kolejnym filarem jest automatyzacja z pomocą sztucznej inteligencji. Powtarzalne zadania, takie jak przypisywanie leadów, planowanie przypomnień